Dzień dobry. To już ostatni, niestety, nasz dzień w Albanii, w albańskim raju.
Tak, już się spakowaliśmy, w ogóle witajcie, hejka. Jesteśmy już gotowi. Spakowaliśmy się, no i idziemy w miasto jeszcze, mamy cały dzień tak naprawdę.
Lecimy powoli.
Szkoda tak, ale czas nas goni. Czas najwyższy wracać do Polski. Mamy lot dzisiaj o dziewiętnastej pięćdziesiąt, natomiast z pokoju musieliśmy wyjść o godzinę najpóźniej jedenastej, jest wpół do jedenastej. Stwierdziliśmy, że się przejdziemy jeszcze na rynek, na plac Skanderbega, gdzieś się kawy napijemy. Mamy jeszcze do zobaczenia kilka miejscówek ciekawych, e, które zostawiliśmy sobie na dzień dzisiejszy. No i co? I koło godziny piętnastej poszukamy tego autobusu na lotnisko, on tam jest niedaleko placu. I będziemy jechać po prostu. Musimy być trzy godziny przed odlotem. Według Wizzaira taka, e, taki czas jest szacowany. A z tego względu, że po prostu nie da się wydrukować tutaj kart pokładowych, ze względu na to, że oni nie mają czytników e, na komórki. Po prostu trzeba podejść do okienka odprawy i tam będą nam drukowali karty pokładowe. Więc ten czas odprawy się wydłuża automatycznie. Jak mówiliśmy, tak weszliśmy do pierwszej najbliższej kawiarni ciastkarni. Mamy tutaj różnego rodzaju ciastka ziarniste. Chyba sobie weźmiemy po takim ciachu do kawy.
No, właśnie też miałem ci zaproponować.
Zobaczcie, mają tu nawet kanapki, jakieś muffinki, rogaliki. Na słono, na słodko. I jest też baklawa. Oryginalny sposób zamówienia, tam gdzie ciastka i chlebki, płaci się również za kawę, a kawę wydają tu na podstawie paragonu. Proszę Państwa, za dwie kapuciny i dwa ciasteczka ziarniste z owocami zapłaciliśmy całe pięć euro.
Także, jak widzicie, ceny nie są jakieś horrendalnie wysokie. Da się żyć.
Jesteśmy prawie w centrum. Da się żyć. A nie jak siedem euro za kawę w Paryżu.
W Paryżu, no.
<laughs> Kawa dobra, e, przekąska dobra, jak ktoś będzie w Tiranie. Le Bon, piekarnia, cukiernia. Tu niedaleko, w takiej okolicy. Jeszcze tak na koniec ceny e, na stacji, która ma odpowiednik szelowski. Diesel euro osiemdziesiąt siedem, dziewięć osiem kosztuje euro osiemdziesiąt sześć, a gaz sześćdziesiąt centów. W Tiranie dzień jak co dzień, trzeciego stycznia. Policja się wzięła w końcu do roboty, wpisują mandaty dla tych, którzy stają na środku ulicy.
Wreszcie sobie policja jakąś robotę znalazła, nie tylko stanie i palenie papierosów.
Tak jest.
I rozmowa.
No, dziurę w budżecie trzeba załatać jakoś.
I, no i, i, i paliwo za co kupić.
<laughs> A pamiętacie, kilka e, dni temu mówiliśmy wam o tych klinikach medycyny estetycznej, dentystycznych i tak dalej. No i chyba to ma bardzo dużą rację bytu, ponieważ odkąd tu przyjechaliśmy, nie ma dnia, żeby nie widzieć osób z obklejonym nosem. Po korekcie jakiejś, po operacji. Dzisiaj już widziałam dwie osoby.
Więc to naprawdę jest dość tutaj rozbudowane, jeżeli chodzi o medycynę, korekcję przegród nosowych. Być może krzywek ktoś miał przegrody i sobie e, wyprostowywał, może jakąś korekcję nosa, nie wiem. W każdym razie tutaj to jest dość popularne, co przez cały czas, jak jesteśmy w Antwerpii, czy tu w Polsce nawet, nie widzieliśmy ani razu, żeby ktoś chodził z obklejonym nosem. Docieramy właśnie do placu Skanderbega, trzeba poczekać, aż światło się nam zmieni.
O, gitara fajna.
Mam sobie.
Tu też są magnesy.
No. Idąc tym bazarkiem przy placu, dzisiaj widzimy, jest więcej stoisk potwieranych, więcej rękodzieła. Ale zobaczcie, bez kitu, ten hotel w podziemiach na poziomie minus cztery jeszcze ma myjnię. No i diamentowa ulica. Byliśmy tutaj na tej ulicy. Dokładnie w tamtą stronę szliśmy wymienić wtedy pieniądze na bałkańskim van life'ie. No i drodzy, dotarliśmy do meczetu miejskiego. E, nie jest to stary meczet, jest dość stosunkowo nowy. Meczet Namazgiase. Jest to meczet nawiązujący swoją nazwą do czasów osmańskich. E, jego budowa rozpoczęła się w dwa tysiące piętnastym roku. Szybko powstał dość. Według pewnych informacji źródeł, według Google Maps, jak ludzie oznaczają ten meczet, podobno tu jest również mały bazar. No jednak do środka nie wejdziemy, bo jest zagrodzony, ale może tutaj w podziemiach coś się da zobaczyć. Nie wiem, nie mam pojęcia. W każdym razie jest okazały i bardzo duży. Ma cztery minarety. Zazwyczaj widzieliśmy z dwoma albo z jednym minaretem do tej pory. Najwyraźniej ten jest wyższej klasy, dużo wyższy, dużo większy i ma większe znaczenie.
Super. Słuchajcie, tutaj jest nawet taka pizzeria, gdzie możecie pizzę sobie na kawałki kupić po sto dwadzieścia leków kawałek pizzy, nieważne jakiej. No i próbujemy. Piotr ma z serem, ja mam z salami. I nawet smaczna jest, powiemy wam szczerze.
Świeżutka, gorąca jeszcze.
Słuchajcie, mają jeszcze pączki. Zobaczcie, interesujące oznaczenie. Będziesz na YouTubie, jak zaczniesz sikać.
No. Miałbym przynajmniej dużo wyświetleń, nie?
<laughs> Drodzy, zboczyliśmy trochę z głównej drogi, tu już jest zupełnie cicho. Idziemy na bazar. Trasa prowadzi między zabudową, ale ludzie chodzą tędy, samochody jeżdżą, co dziwne. Więc myślę, że dotrzemy do bazarku. Kolejna sieć kabli. No i drodzy, docieramy do miejsca, którego nie mogliśmy pominąć, będąc w Tiranie, czyli do tutejszego bazaru. Zaraz dotrzemy na halę targową. I tutaj wchodzimy na bazar. Nawet macie różne herbatki, napary i przyprawy.
Jesteśmy w tutejszej restauracji z daniem tradycyjnym. Zamówiliśmy sobie dwie zupy i sałatkę. Po tej pizzy to nam chyba wystarczy. Mamy zresztą kanapki do samolotu, więc spróbujemy jeszcze tych zup tutejszych i będziemy powoli zbierać się w stronę placu Skanderbega.
Mamy nadzieję, że to, co nam zaserwują, będzie nam smakowało, ponieważ tutaj, z tego co tutaj widzimy, to dużo lokalsów jest w tej restauracji, dlatego tu przyszliśmy między innymi.
Słuchajcie, przyszło pierwsze zamówienie, zupa drobiowa z kurczaka. Trochę inny ten rosołek niż u nas. U nas się nie dodaje jogurtu, ale jest makaron, więc nie wygląda najgorzej. Mamy sałatkę, miks sałat. Piotr dalej czeka na swoją warzywną zupę. Dobra jest, naprawdę jest dobra. Jest smaczna zupa. Ja bym tylko tej śmietany mniej dała albo tego jogurtu, ale jest okej. Piotrek dostał właśnie zupę warzywną.
Tak to wygląda.
Trochę taka przecierka. Piotrek akurat nie lubi przecierek.
Miksowana z dodatkiem, e, mam nadzieję, oliwy z oliwek.
Oliwy. Tak, bo to wygląda jak oliwa.
No to próbujemy. Dobra w smaku. No dobra.
Testujemy teraz sałatkę. Piotr?
Sałatka smakuje naprawdę jak prawdziwe takie warzywa, nie?
Warzywa.
Taki ma smak intensywny. Czuję, czuję się po prostu, co się je, nie? I jak się próbuje pomidora, to smakuje jak prawdziwy pomidor, tak samo cebula albo oliwka.
Oliwa jest świeża. Jak z ogródka. A oliwa jest świeżutka. A obiad jedliśmy w tej restauracji koło pamiątek. Tu możecie kupić różne orzechy, owoce kandyzowane, suszone, zioła lokalne, przyprawy, a także napoje. Jak widzicie, bazar trochę różni się od naszego, czy tego, co w Budapeszcie byliśmy na hali. Tutaj poza stoiskami z warzywami, owocami, jakimiś orzechami i wyrobami lokalnymi są również e, restauracje. Tak, restauracje, kawiarnie. Tutejsze właśnie nacje lubią spędzać czas w takich tego typu przybytkach, więc e, nas już to nie dziwi. Pierwszym razem, jak tu przyjechaliśmy, byliśmy zdziwieni, że jest tyle ludzi w kawiarniach od rana, ale tu tak jest po prostu.
Słuchajcie, poszliśmy do kawiarni. E, czemu tak chodzimy po tych lokalach? A bo chcemy wykorzystać te wszystkie leki, bo już nam nie będą do niczego potrzebne, a nawet ich nie wymienimy. Chcemy się ich pozbyć tu na miejscu i siedliśmy do jednej z lokalnych kawiarni, a tu są trzy wokół.
Halo, godzina jest za dwadzieścia druga, nie? A to jest moja dopiero trzecia kawa, nie? Także może chyba na sześciu dzisiaj się skończy <laughs> do końca dnia.
Dokładnie, a też jak jesteście w Albanii, precyzujcie w kawiarniach, e, co chcecie pić, bo dla nich coffee to nie jest e, czarna czy biała do wyboru, dla nich to jest ten mały shot espresso kawowy, który my mieliśmy codziennie na śniadanie. Piotrek powiedział, że chce dwie kawy, ja od razu dodałam, że ja chcę macchiato, a Piotrek mówi, że cappuccino, a pan mówi, aha, czyli no coffee, macchiato and cappuccino. Tak, więc precyzujcie, bo dla nich kawa to jest ten czarny shot w małej filiżance.
A ten czarny shot to ja nawet nie uznaję za kawę. Jeden łyk i nie ma tego, nie? No to, to nie wiem, czy to uznać kawą tak naprawdę.
Wyszliśmy już z kawiarni, jesteśmy na miejscu, gdzie autobusy odjeżdżają na lotnisko, ale stwierdziliśmy, że jeszcze mamy zbyt dużo czasu, więc chyba pójdziemy sobie tam, gdzie te fontanny i najwyżej za pół godziny następnym autobusem pojedziemy.
Może zadzwonię. Jesteśmy w autobusie.
Za dwadzieścia minut mamy odjazd, akurat udało nam się siąść z przodu, będziemy wszystko widzieć.
Ruszyliśmy właśnie.
A czy wy widzicie ten potężny gmach, ten budynek z tą rzeźbą na dachu? Wygląda jak pałac, ale nie jest. Jest to budynek hotelu, który od kilku lat cały czas jest w budowie. Generalnie w środku jest niewykończony i nie wiadomo, kiedy zostanie wykończony. Przyznajcie sami, wygląda reprezentatywnie.
Dojechaliśmy na dworzec, Piotr stwierdził, że dawno nas tu nie było.
Nie, powiem wam, że w dzień to inaczej wygląda.
Zupełnie. W ogóle tutaj jak się idzie do lotniska, macie tyle wypożyczalni samochodów. Yy, ale jeżeli chcecie wypożyczyć auto, to wcześniej zorientujcie się na, na przykład na Facebooku, na jakichś grupach poświęconych Albanii, yy, bo są osoby, które po prostu potrafią yy, wyciągnąć od was pieniądze.
siedemdziesiąt pięć euro.
siedemdziesiąt pięć euro, sporo troszeczkę, zwłaszcza że jest po sezonie.
A my znaleźliśmy wypożyczalnię za dwadzieścia pięć aż.
Yy, Po sezonie, za dwadzieścia pięć po sezonie, za dwadzieścia pięć euro można już wypożyczyć samochód. Jeżeli nie chcecie wypożyczać samochodu, bo uważacie, że to nie jest wam potrzebne, a w samej Tiranie rzeczywiście jest trudno się poruszać samochodem, to nie wypożyczajcie. czterysta leków, cztery euro, autobus was dowiezie do Tirany i tam, tam możecie wszystko już, nawet z buta można chodzić. Tymczasem idziemy na halę. Z tej strony jest wejście za tymi busami. Jako że tutaj nie ma takich normalnych e, check-inów jak u nas, czyli że z telefonu można zeskanować boarding card, trzeba udać się do punktu i pani nam wydrukuje karty pokładowe. Dopiero wtedy będziemy mogli przejść przez bramki. Jednak musimy to załatwić w punkcie check-inu, nie w tym punkcie serwisowym. E, dziwna <laughs> sytuacja. No ale dobra, idziemy. Sprawdzimy, gdzie to się da zrobić, w którym check-inie.
Much, much, much later.
Półtorej godziny później dostaliśmy nowe karty pokładowe i idziemy do gate'u.
Ej, a ja idę pod prąd, nie?
A co ty tu robisz?
Szybciej jestem, nie pod prąd idę. No, jesteśmy już po odprawie.
Tak, śmiesznie było, bo paszportem biometrycznym nie czytało twarzy Piotrka.
Żeby było ciekawie, no to mnie cofnęło. Musiałem jeszcze raz paszport zeskanować i, twoją, i swoją twarz później.
<laughs> Tak.
Dopiero za drugim podejściem, no, puściło mnie.
A zobaczcie tu, jakie umilacze czasu są. Jak macie dużo czasu jeszcze do odlotu, możecie skorzystać z takich zabaw. Tu jest hala odlotów, a tam jest strefa bez słowa. Już nawet czuć jedzenie ciepłe, grzeje się.
Pieczywko.
Pieczywko świeżo wypiekane.
Aby wszystkiemu stało się zadość, już nie mówiąc o tradycji, skorzystaliśmy tutaj z lokalnej kawiarni cukierni. Zamówiliśmy sobie oprócz herbaty baklawę. Jeszcze podczas tego wyjazdu nie jedliśmy baklawy.
Dokładnie, więc no trudno było nie spróbować.
Nie spróbować. Koszt takiej przyjemności dwóch herbat i dwóch baklaw dwanaście euro.
Mega dobre. Szkoda, że takie małe kawałki dają.
Słuchajcie, przeszliśmy przez strefę bezcłową i szczerze, nie ma nic tu konkurencyjnego do tego, co byście nie kupili w sklepach normalnie, bo żadnych produktów lokalnych poza alkoholem nie było. A poza tym ceny są nawet droższe niż w zwykłym sklepie, więc żadnej konkurencyjności tu nie widzimy. A tu w kawiarni mamy lokalne rzeczy. Nawet lokum jest. Wyszliśmy już z gate'u. Jeżeli chodzi o odprawę, macie prior czy nie macie, tutaj wszystko jedno. A tam zobaczcie, widać kruje na zboczach podświetloną. No to drodzy, startujemy. Słuchajcie, wylądowaliśmy cali zdrowi. Teraz udajemy się na kolejkę do Krakowa z lotniska, gdzie mamy nocleg. Słuchajcie, dotarliśmy właśnie do hostelu. Nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy wam tego nie pokazali. Jesteśmy bardzo zaskoczeni e, tym hostelem. Tak wygląda nasz pokój. Tu jest łóżko, szafa. W ogóle y, jest to hostel, Green Cat Hostel, który wyszukałam e, przez Booking. Ale co najciekawsze, zobaczcie tutaj. Każdy miłośnik kotu będzie zadowolony. Tu jest korytarz, tu są pokoje, więc ja będę mówić cicho. I tak naprawdę nagrywam wam z telefonu, bo GoPro padło. Tu jest aneks kuchenny, już wam światło zapalę.
Tak wygląda aneks kuchenny. Ława z kotkiem. Tutaj mamy lodóweczkę, kucheneczkę, można sobie zagrzać coś. Tam jest zlew. Tu jest jeszcze jeden pokój. A każdego pokoju klucza pilnuje kot i mówi hi. Tu są toalety. I tu są prysznice damskie, jak i męskie. I tutaj też jest damsko-męski. I tam są kolejne pokoje. A w drzwiach wita nas taki oto jegomość. I ja mówię ciszej, no bo ludzie tu śpią. I tutaj też są takie jegomoście. Piotr idzie już się myć pod prysznic. Ja tu już wyłączam telefon i widzimy się jutro rano.
The next day.
Dzień dobry, kolejny dzień. Wychodzimy, jest za dziesięć siódma. Śpieszymy się na pociąg. Generalnie odczucia odnośnie hostelu, no jak na jedną noc w, w podróży, no to okej, ale na dłuższą metę nie jest to dobre miejsce na wypoczynek. O matko, ale pada. Generalnie ujmując, hostel na jedną noc spoko może być, natomiast jeżeli ktoś przyjeżdża na więcej niż jedną noc, zmęczony po trasie, taki cienki materac to słabo. E, druga kwestia, sanitariaty no, odbiegały trochę od czystości. E, za taką cenę w centrum Krakowa no, ciężko znaleźć e, jakiś fajny hostel. Fajnie jest to na plus, że jest system bezrecepcyjny, czyli dostajecie wiadomość od właścicieli na telefon z instrukcjami, jak otworzyć bramę, jak otworzyć drzwi do budynku i gdzie znajdują się klucze. Więc nawet jak przyjedziecie po godzinie dwudziestej drugiej, no to w trakcie właśnie tej ciszy nocnej, kiedy tak naprawdę już obowiązuje spokój, możecie sami się zameldować. Wszystko automatycznie, opłata pobrana została przez Booking, więc nawet nie musieliśmy nic zostawiać, żadnych pieniędzy. Ja w nocy kręciłam się setki razy, ponieważ było mi niewygodnie, poduszka była za cienka, materac był za cienki.
Odnośnie hostelu, no to nie jestem zadowolony. Generalnie dla mnie ważniejszy jest komfort spania, wygodne łóżko, materac niż wystrój w środku. W tym przypadku tak było, że wystrój może fajny, ciekawy, ale jeśli chodzi o spanie, no to, to bardzo słaby poziom. Drugi raz bym tu nie przyjechał.
Dobra, my idziemy na dworzec, trochę pada, musimy ogarnąć się jakoś. Jest chłodno, tak powiedziawszy, prawdziwa jesień tej zimy.
Dawno nie padało, prawda? W Albanii No w sumie tylko raz padało w nocy i tak do, do południa prawie. Natomiast tu od razu na dzień dobry deszcz.
Miałam jeszcze takie dziwne e, sny związane z tym, że nagle w pokoju pojawiły się koty, że wskoczyły do nas na łóżko i łaziły po nas koty. Nie wiem, to chyba już tęsknota za naszym kitku. Jesteśmy już na dworcu głównym, czekamy na kawę. Piotr poszedł tutaj zamówić dwie kawy na wynos w piekarni. Generalnie jak zobaczyłam te ceny, co są tutaj na przykład zwykłej kanapki, bułka, szynka, ser, sałata, trochę pomidora, dziesięć złotych dziesięć groszy, masakra ceny. Zapiekanka osiem złotych kosztuje, taka zwykła. Chleby od czterech dziewięćdziesiąt do nawet piętnastu złotych. Straszne są ceny, zwłaszcza w tych dużych miastach. Zobaczę za chwilkę, ile ta kawa wyszła. Myślę, że w okolicach sześciu złotych. Kawa siedem pięćdziesiąt. W pociągu jest bardzo gorąco, Piotrek się przybiera. Kawa słaba, jak z maszyny. Mm. Oczekiwaliśmy czegoś więcej z ekspresu w cukierni. Za siedem pięćdziesiąt. No niestety. Tymczasem stoimy, czekamy na odjazd. Za jakieś dziesięć minut wyruszamy.
No.
No hejka, dojechaliśmy właśnie.
My lecimy.
Tutaj kończy się nasza wycieczka. Dajcie znać, czy wam się podobało. Napiszcie, co sądzicie. I do następnego. Trzymajcie się.
Hej.
Hej!